Uh, what's up, Doc?
Bugs Bunny.
Historia kosmicznego meczu rozpoczęła się od dwóch reklam telewizyjnych dla Nike, wyreżyserowanych przez Joe Pytkę i wyemitowanych na przełomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Obok Michaela Jordana pojawił się w nich królik Bugs.
This could be the beginning of a beautiful friendship.
Obie reklamy okazały się na tyle wielkim sukcesem komercyjnym, że Warner Bros. Postanowiło dać szansę na realizację filmu pełnometrażowego. Za kamerę miał wrócić Pytka, o czym reżyser dowiedział się zaledwie kilka tygodni przed rozpoczęciem zdjęć. Był to jego drugi pełnometrażowy projekt i jak pokazała przyszłość, także ostatni. Do powrotu chętny był również Jordan, jednak delikatną przeszkodą był fakt, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przeszedł na koszykarską emeryturę i próbował swoich sił w baseballu. Motyw ten zgrabnie wpleciono w scenariusz. Co interesujące, początkowo wytwórnia szukała bardziej doświadczonego aktora w jego miejsce, jednak żaden nie był w stanie spełnić oczekiwań fizycznych. Studio chciało też zatrudnić kilku innych znanych aktorów, jednak wielu odmówiło po zapoznaniu się z koncepcją filmu. Podobno granie obok emerytowanego sportowca i wygenerowanego komputerowo królika uważali za poroniony pomysł. Ze współpracy zrezygnowali między innymi Michael J. Fox i Chevy Chase. Zamiast nich zaangażowano więc Wayne'a Knighta i Billa Murraya. W filmie pojawić się miała spora ekipa bohaterów animowanych. Co więcej, postanowiono dorzucić do tej bogatej grupy także zupełnie nową postać. Tak, swój debiut i to od razu w kinowym hicie zaliczyła Lola, ukochana królika Bugsa. Osobny, bardzo obszerny temat to cała masa easter eggów, jakie wpleciono w scenariusz. W jednej z finałowych scen nagle nie wiadomo skąd pojawia się Bill Murray, ratując naszych bohaterów z opresji. Zapytany przez Duffy'ego o to, jak w ogóle się tu dostał, odpowiedział: producent to mój kumpel. Ivan Reitman faktycznie był przyjacielem aktora i rzeczywiście wkręcił go do projektu całkowicie po znajomości. W sekwencji, w której kamera podąża przez przestrzeń kosmiczną, możemy przez ułamek sekundy dostrzec unoszący się w niej monolit, co jest oczywistym nawiązaniem do dwa tysiące jeden Odysei Kosmicznej. Był to też jeden z pierwszych filmów Warner Bros. Z dodatkową sceną po napisach końcowych. Dziś to już niejako standard, ale wtedy kosmiczny mecz przecierał szlaki. Inną ciekawą kwestią są szczęśliwe szorty Michaela, które nosił w trakcie gry dla Uniwersytetu Północnej Karoliny. Okazuje się, że koszykarz naprawdę miał je na sobie w trakcie każdego rozgrywanego w N B A meczu.
Nice shorts.
W trakcie misji ich odzyskania Bugs i Daffy śmieszkują sobie także z filmu Disneya Potężne Kaczory.
Of course you know this means war.
To oczywiście czubek góry lodowej, a tego typu nawiązań w filmie znajdziemy o wiele więcej. W komentarzach pochwalcie się waszymi ulubionymi easter eggami z kosmicznego meczu. Jak łatwo się domyślić, spora część filmu została zarejestrowana na ogromnym green screenie. Jednak by pojedynki koszykarskie Jordana wyglądały wiarygodnie, potrzebni byli ubrani na zielono statyści wchodzący z koszykarzem w interakcję. Sporym problemem okazały się jednak wysokie skoki Jordana, z którymi poradzono sobie umieszczając statystów na podnośnikach, a w innych ujęciach koszykarz grał po prostu na kolanach. Poszczególne sceny były uzgadniane przez ekipę i reżysera codziennie tuż przed ich nakręceniem. Na specjalne życzenie Michaela, który szykował się do powrotu do zawodowego grania, obok studia postawiono tymczasowe boisko do kosza. W wolnym czasie ekipa miała okazję rozegrać z nim niejeden mecz, a czasami pojawiała się możliwość potyczki także z innymi gwiazdami N B A, które miały do zagrania role epizodyczne. Praca na planie miała też duży wpływ na przyszłe decyzje Michaela Jordana. Reżyser przyznał wiele lat później, że to on namówił koszykarza do sprowadzenia do byków Dennisa Rodmana. Jordan i Rodman w tamtym czasie nie przepadali za sobą, ale Pytka przekonał Michaela, tłumacząc mu, że skoro grają na różnych pozycjach, to nie będą sobie wchodzili w drogę. Podobno tego samego dnia obaj koszykarze spotkali się i dogadali szczegóły współpracy, jaka później przyniosła im ogromny sukces sportowy. Początkowo planowano, by wszystkie efekty specjalne wykonało wewnętrzne studio Warner Bros. Zlokalizowane w Sherman Oaks. Okazało się jednak, że prace były zbyt skomplikowane i wytwórnia skontaktowała się z szeregiem podwykonawców. Łącznie przy kosmicznym meczu pracowało więc siedemset osób z osiemnastu różnych firm w U S A, Kanadzie i Wielkiej Brytanii. Produkcja filmu trwała dziewiętnaście miesięcy, z czego dziesięć przeznaczono na filmowanie. Samo wyrenderowanie wszystkich scen kosztowało studio kosmiczne jak na tamte czasy milion dolarów. Tajemnicą Poliszynela było, że animatorzy nie wierzyli w sukces projektu. I prawdę powiedziawszy, sukces był możliwy tylko dzięki ogromnemu postępowi, jaki dokonał się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w rozwoju komputerów i generowanych przez nie animacji. Kosmiczny mecz obok efektów specjalnych to także psychologia kolorów. Drużyna potworów została stworzona za pomocą barw drugorzędowych, zmieszanych ze sobą dwóch barw podstawowych. Bohaterowie pozytywni są natomiast powołani do życia za pomocą wspomnianych barw podstawowych. Twórcy chcieli w ten sposób sprawić, by ekipa Królika Bugsa na pierwszy rzut oka odróżniała się od przeciwników. Jak sami wiecie, sztuka ta udała się znakomicie. Gdy film w końcu był już skończony, przyszedł czas na jego promocję. Jednym z bardziej innowacyjnych pomysłów była poświęcona mu własna strona internetowa. W owym czasie kino wciąż nie do końca zdawało sobie sprawę z potencjału, jaki niósł ze sobą internet i takie metody wciąż należały do rzadkości. Strona internetowa wisiała w niezmienionej formie przez ponad dwadzieścia lat i studio usunęło ją dopiero na krótko przed premierą drugiej części.
Trzeba tu też napomknąć słowem o genialnej ścieżce dźwiękowej, jaka towarzyszyła filmowi. Napakowany wielkimi nazwiskami soundtrack pokrył się podwójną platyną, a promujący go singiel I Believe I Can Fly był prawie tak dużym hitem jak sam film. Po dziś dzień co jakiś czas można go usłyszeć na antenie oldschoolowych stacji radiowych. Nic dziwnego, ta nuta wchodziła do głowy z taką łatwością, z jaką Michael pakował piłki do kosza. Premiera filmu okazała się sukcesem o wiele większym, niż ktokolwiek śmiał przypuszczać. Kosmiczny mecz przez długi czas dzierżył rekord dla najlepiej zarabiającego obrazu o koszykówce, zgarniając na całym świecie ponad dwieście trzydzieści milionów dolarów. To jednak nic w porównaniu z sześcioma miliardami, jakie wytwórnia zarobiła na gadżetach promujących film. Kasowy sukces skłonił Warner Bros. Do wniosku, że warto by było nakręcić sequel. Jeden z producentów potwierdził, że Jordan chce powrócić, więc rozpoczęto zbieranie reszty ekipy. Scenariusz był już prawie ukończony, a na stołku reżysera ponownie miał się znaleźć Joe Pytka. I wtedy nagle gruchnęła bardzo zła wiadomość. Okazało się, że producent skłamał i Jordan wcale nie zamierzał brać udziału w kontynuacji. W tym czasie koszykarz podpisał już kontrakt z Chicago Bulls i miał wrócić na koszykarskie boiska, pisząc ostatni i jakże piękny akt w karierze największego gracza N B A. W sezonie dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć Byki wygrały aż siedemdziesiąt dwa spotkania, ustanawiając rekord na aż dwadzieścia lat i przez trzy kolejne lata, aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku wygrywały rozgrywki. Wtedy to Jordan już na zawsze pożegnał się z grą, kończąc złotą erę drużyny z Chicago. Niestety to też oznaczało dla studia zamknięcie obiecującego projektu. Musiało minąć kolejnych dwadzieścia pięć lat, nim na srebrnym ekranie ponownie mogliśmy podziwiać kosmiczne zmagania na boisku do koszykówki, ale to już okazja na zupełnie inną opowieść.
That's all, folks.
Well, that's my line.
I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!